What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time of year. It's beginning to look like all my wishes.
Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Ja dopiero zaczynam dzień po pracy. Przychodzę tutaj do domu, zobaczcie, Radzio zrobił samosy. Ostatnio Madzia, jedna z moich klientek, powiedziała, że to są najlepsze samosy, jakie jadła. Idealnie doprawione. Zrobiłeś tak samo, jak było w przepisie?
Tak, tak.
Także już się bierzemy za jedzenie i sprawdzamy. Powiem Wam, moi drodzy, że wybitnie pyszne. Bardzo, bardzo mi smakują. I takie samosy kupujecie za funta dwadzieścia sztukę.
Mhm.
Na tej kołeje.
Jak nie lepiej.
Jak nie lepiej, no ale przepyszne. To ciasto jest takie same robione, jak u mnie dziewczyny przynoszą z jednej indyjskiej restauracji. Mm, I tylko właśnie tam jest to ciasto i to właśnie jest takie. Spróbujcie sobie, to jest z polskiego przepisu samosy. No pycha, mogłeś nagrać, nie nagrałeś, nie?
Mm.
Wow, ale przepyszne, naprawdę dobra.
Chcesz kawkę?
Kawka? No możemy zjeść. Możemy wypić.
To już dla ciebie oszczędzę.
Wy nawet nie macie pojęcia, jak jest zimno. Tobie Radzie zimno?
Nie, mi jest cieplutko.
No.
Mam fajną kurteczkę.
Masz fajną kurteczkę? No, zimno, zimno, ale tak przyjemnie, nie? Bardzo mroźne powietrze, nie wiem, czy robicie właśnie, jak jest tak zimno, mroźno, ale świeci słońce. To jest wtedy zupełnie inaczej. Gorzej jakby jeszcze wiało, było pochmurnie, ale taka pogoda, to od razu się czuje zdrowie. Aczkolwiek zdrowie z tym smogiem, hmm, no ale wiecie, o co chodzi. Przyjemnie, o. Chodź, dzido, dzido. Dzido, dzido, he! Patrzcie, jeszcze jest przymrozek, szron na trawie wszędzie. O, widziałeś, Radzie, że nam robią tutaj nowe nam. Dzieciom robią. E, tutaj mieliśmy takie właśnie stopnie drewniane.
No były drewniane, zrobili betonowe.
To betonowe jest? No bo to drewno się zrotowało, nie? Zobacz, tak jak tutaj.
Żeby sobie zęby powybijali.
Nie, do zębów miejmy nadzieję nie wybiją, Boże, ale...
To mleczaki to wiesz, rosną.
<laughs> Ale zimno! Prawda, ten vlog będzie łączony. Czekajcie, niech ja tutaj was wysteruję. Ten vlog będzie łączony, vlogmas powinno powiedzieć, będzie łączony z wczorajszym. Dzisiaj jest środa, czternastego grudnia. I ja właśnie szybko przyleciałam ze sklepu, bo za dwadzieścia minut mam prezentację z Alex na Thermomixa. Wczoraj miałam je zapowiedzianą i wszystko, co miałam przygotowane na dzisiaj, zużyłam, także musiałam znowu lecieć. To będzie taka prezentacja online, także wytłumaczę, jak działa Thermomix, co jest w zestawie. No i oczywiście pokażę takie funkcje najzwyklejsze. Inaczej jest, jak gotujemy na żywo, bo wtedy sobie osoba gotuje, a inaczej jak chcę pokazać możliwości. Także przeważnie, jeżeli chodzi online, to pokazuję jakąś sałatkę, która, wiecie, wtedy możecie zobaczyć, jak fajnie Thermomix e, wszystko sieka. No i też zrobię chałkę dla Radosława na kolację, a tak przy okazji właśnie też zrobiłam zakupy, karmę dla Luny, tą małą. Nie wiem, dlaczego Radek tylko wziął takie, ile on wziął?
Mm. Trzy takie małe oczywiście Lily's Kitchen. Luna z rana je karmę mokrą. Później jabłka Gala, Colgate White. Od kiedy mam aparat, muszę mieć tutaj też na dole w łazience pastę do zębów, mi się skończyła. Bo wiecie, nie chce mi się tak cały czas chodzić, zwłaszcza rano. Przyjdę, zjem śniadanie, wyciągam, wszystko muszę później wkładać. Szczoteczka do zębów dla Radosława. E, moi drodzy, torebeczka prezentowa, a do torebeczki będzie Jack Daniels, bo jutro mamy Secret Santa w pracy. E, mieliśmy... Kurde, ja za mało mam tutaj pieniędzy. Muszę coś dorzucić. Hmm, będę musiała znowu pojechać do sklepu, bo mieliśmy limit dwadzieścia funtów, a mi się wydawało, że ja dostanę Jacka Danielsa za dwadzieścia, e, ale on był za siedemnaście. No torebki nawet nie wliczam, czyli jeszcze trzy funty muszę wydać dla Marka. Będę jechała do sklepu z powrotem, ale to już zrobię później wieczorem. Także Jack ląduje w torebeczce. Taka torebeczka kosztuje siedemdziesiąt pięć pensów teraz akurat, ale torebeczki nie wliczam w prezent, także Mark ode mnie z pracy będzie miał taki e, prezent. Mm. Dla niego ponoć zawsze najlepiej kupić właśnie alkohol, aczkolwiek ja myślę, że dla dorosłych osób, jeżeli wiemy, że dana osoba, wiecie, sobie socjalnie tak popija, to myślę, że to jest zawsze prezent trafiony, czy jeżeli właśnie ktoś do nich przyjdzie w gości, czy mają jakąś imprezę, czy cokolwiek, to wiecie, to się nie zmarnuje. Dalej kupiłam brokuły i kupiłam rzodkiewkę, bo tak jak mówię, będę robiła sałatkę. Zrobię sałatkę i zrobię chałkę, także sobie szybko tutaj teraz przygotuję rzeczy do sałatki. I tak, moi drodzy, tak jak mówię, dzisiaj jest czternastego grudnia. Dużo z Was się cały czas pyta o Thermomixa. Autoreklama, przewincie, jeśli nie chcecie. Także czekajcie, bo myję te brokuły, bo będę chciała sobie tą sałatkę na kolację zjeść. No, papryka już taka trochę zwiędnięta. Byłam w sklepie, Radek mówi, nie, zostaw, jest papryka w domu, jest papryka w domu. No i zostawiłam. Ale właśnie, tak jak mówię, dzisiaj jest środa, tylko do piątku. Jeśli myślicie o Thermomixie, to zamawiając do piątku, Thermomix do Was dojdzie na pewno na święta. I uwierzcie mi, że taka pomoc na święta, rewelacja. Nie tylko na święta, ogólnie. Oglądacie mnie, także wiecie, że ja dopiero przy Thermomixie zaczęłam gotować, tak naprawdę. I ja sobie do takiej sałatki, którą robię, zawsze dodaję rzodkiewkę. Ja kocham rzodkiewkę w każdej postaci, zawsze i wszędzie. Także wrzucę sobie też trochę e, rzodkiewek. Uff, super, wyrobiłam się. Także robię sobie herbatkę. Jeszcze, kurde, no tak myślę cały czas o tym Marku teraz. Co ja mu mam jeszcze dokupić za te trzy funty i widzicie, co ja chciałam robić? Zalewać herbatę wodą zimną. No nie, myślałam, że może mam jakieś takie fajne słodycze w szafce. No ale nie, będę musiała pojechać jeszcze do sklepu. No, żeż w mordę, w takie zimno. Aj, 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 no nic, jak to mówię, jak się nie ma w, w głowie, to się ma w nogach, tak? Powiem Wam, Że dzisiaj, tak jak mówiłam, już jest, zobaczcie, czternasty i to już zaraz, moi drodzy, święta, zaraz moi teściowie będą, a ja nie mam nic gotowego. <laughs> I miałam ogarnąć pokój ich i nie ogarnęłam. W piątek mam wolne, ale w piątek wychodzimy z pracy razem. W piątek też muszę jechać do Birmingham, bo mam w Birmingham dwa pokazy. Um, także nie wiem, jak ja to ogarnę. Ale nie, to nie to, żebym miała jakiś taki syf, że wiecie, że muszę kilka dni sprzątać, tylko wiecie, ja, ja Wam już nieraz mówiłam, ja próbuję wszystko tak zrobić, żeby, wiecie, było taki tip-top. To bo tak jak mówię, za piętnaście minut mam e, prezentację. Was zapraszam do obejrzenia vloga, tak jak mówię, pomieszam jego z wczorajszym, bo naprawdę nie mam czasu, żeby teraz nagrywać. Zobaczymy, czy coś jutro nagramy, jeśli tak, to oczywiście ten vlog będzie, vlogmas będzie troszeczkę później wieczorem, ale no i tak z góry Wam dziękuję za to, że z nami tutaj jesteście. Naprawdę przyjemnie mi tutaj Was gościć i widzieć, także zapraszam Was. To teraz trochę wymieszam z wczorajszym vlogiem, żeby wczorajsze zakończenie było, żeby wczorajsze zakończenie dnia tutaj było zakończeniem dzisiejszego czternastego dnia Vlogmas. Także, tak jak mówię, jesteśmy zupełnie na bieżąco. Trochę z wczorajszego, trochę z dzisiejszego, a jutro wszystko będzie z jutrzejszego dnia, jeśli uda się coś nagrać. A dobra, Aleks się odzywa. Dobra, do potem, buziaki. Te kolory to są po prostu najlepsze. E, taka kolacja, moi drodzy, tak jak widzicie, sama sałata, nasze pomidory cały czas czujecie. E, trochę oliwek, pół awokado, znaczy tak mniej niż pół. I te małe serki takie buffalo z mozzarellka, przepyszne one są. I do tego sobie zrobię mm, troszeczkę oliwy z przyprawą. Czekajcie, pokażę Wam. Trochę oliwy i posypię mm, tym, tą taką przyprawą, yy, którą kupiliśmy we Włoszech. To ogólnie się robi, wiecie, na oleju, właśnie na oliwie daje się to do oliwy i po prostu się z makaronem miesza i to wszystko. No ale taką mam chęć na coś takiego troszeczkę jeszcze innego do tej sałateczki. Uwielbiam ten kubek. A jeszcze właśnie chciałam powiedzieć, że moja ulubiona herbata, jeśli nie robię sobie tej zimowej, to jest ta tutaj C B D Relax Tea Odpoczynek. I powiem Wam, że bardzo fajna ona jest. Ona jest tutaj z melisą, konopie włókniste, kwiaty lipy, kozłek lekarski. I jeszcze ją sobie lubię wypić z rana. Rano zawsze jem tylko banana i jabłko, albo banana i mandarynkę i do tego zawsze sobie robię herbatę przed pracą, nic więcej nigdy nie jem. No i przeważnie ostatnio właśnie jest to ta. Jakoś mi posmakowała. Ona nie jest jakoś zarąbista w smaku, ale niewielu osobom będzie smakowała, ale mi naprawdę, naprawdę smakuje. Tak jak mówię, drugie opakowanie już. O czymś to świadczy.
No, moi drodzy, po śniegu już ani śladu. Ale zobaczcie, słyszycie to? No u nas jeszcze jest tutaj trochę śniegu, bo to jest wszystko zamarznięte. W tym momencie jest godzina dwudziesta, a <laughs> to się w ogóle domowy outfit, a jest minus pięć stopni. O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus, ty, ty drnyło moje, ty drnyło. <laughs> Dopiero co wróciłyśmy, tak zmarzłyśmy, a to jeszcze, jeszcze. Ma chęci na zabawę. Mój mały papi, mój papi mały, papi, chodź. Zimno, minus pięć stopni. E, no tak jak mówiłam, miałam zapasy, teraz już zapasu praktycznie nie mam. E, tak się złożyło, no niestety. E, co tam u Was? Piszcie, co u Was e, ciekawego. Ja Wam dzisiaj powiem, byłam u lekarza i mój lekarz zobaczył e, moją alergię i powiedział, że nigdy w życiu czegoś takiego nie widziała i ona nie wie, jak mi pomóc. E, chciała mi dać próbkę kremu Aveeno, co w ogóle wyśmiałam. E, później powiedziała, że mnie <laughs> później powiedziała, że mnie zreferuje do dermatologa, ale nie sądzi, żeby dermatolog coś zrobił, bo Yy, moi drodzy, dermatolog musi poznać, yy, dlaczego mi się to dzieje. Mówię do niej, że ja nie mam pojęcia, dlaczego to mi się dzieje. Wiecie, stało mi się to trzeci raz w ogóle, w ogóle. Bo ja pojechałam do, yy, do nich z takim dekoldem, żeby po prostu tego nie naruszać, żeby tego nie dotykać, bo to mnie tak strasznie boli. I ona do mnie powiedziała, a może tak chodziłaś po mieście, po prostu od zimna takie coś masz. Powiem Wam, że ręce mi opadły, po prostu ręce mi opadły i, mm, i po prostu nie wiem, co dalej zrobić. Nie wiem, co dalej zrobić. Mam jej wysłać te wszystkie zdjęcia, ale tak jak mówię, ona je wyśle do dermatologa, ale ja nie wierzę w to, że oni coś mi pomogą. Um, jeżeli znacie jakiegoś prywatnego dermatologa tutaj gdzieś w okolicy, Walsall, Birmingham, proszę napiszcie mi, bo to naprawdę nie jest zabawne. Ja jestem w wielkim, wielkim bólu. Ja się boję, żeby to mi się źle jakoś nie skończyło. Mam też tutaj kalendarz. czternasty dzień, dziesięć dni do świąt. Moi drodzy, dziesięć dni do świąt. E, tutaj jest Ren, krem pod oczy. Śmiałam się, bo mm, pudełko ogólnie jest niesklejone fabrycznie, całe jest otwarte. piętnaście mililitrów, chyba taki przeważnie jest rozmiar kremów e, pod oczy, także spoko. Lubię e, Ren. Tą serię Brightening miałam chyba tonik i fajna była. Jeśli chodzi jak na chwilę obecną, to powiem Wam, że troszeczkę taka jestem zawiedziona tym kalendarzem. Fajne rzeczy, ale bardzo dużo retinolów widzę. Wszystko z retinolem. Retinol, retinol, retinol. Z moją skórą tak nie do końca. W zeszłym roku jakoś to było bardziej zróżnicowane. Była też kolorówka. No nie wiem. No nie wiem. Zobaczymy, jaka będzie moja ostateczna opinia, ale jak na razie, jak na razie jest tak, jak jest. Jeszcze co chciałam powiedzieć. Mam denko, bardzo smutne denko, moi drodzy. E, mianowicie, mianowicie wykończyłam swój olejek z morowicy. E, O nie, no jeszcze troszkę jest. Dobra, spoko, ale pipetka już nie łapie, także będę go sobie musiała wylewać. Ale dobra wiadomość jest taka, że zamówiłam sobie nowy. Powiem Wam, że były problemy z zamówieniem tego olejku. Sprawdziłam tyle sklepów i oczywiście szukam jakiejś promocji, bo on kosztuje dziewięćdziesiąt funtów normalnie. Także ja szukałam jakiejś promocji i w wielu sklepach był wyprzedany, ale udało mi się go dorwać za siedemdziesiąt pięć chyba. Także nie tak źle i się cieszę, bo ostatnio go tak oszczędzałam, bo widziałam, że już mi się kończy i tak malutko, tak malutko ja go używałam, ale jest. Przyszedł w House of Fraser, dostałam i jestem na maksa zadowolona. E, dobra, kończę dzisiaj. Może tak się zdarzyć, że vlogmasów codziennie nie będzie, ale tak jak mówiłam od początku, zero presji. E, nagrywam tylko wtedy, kiedy mam czas, wtedy, kiedy mam chęci, e, żeby to nie było takie wymuszane. No kochani, mam równo sześć godzin e, do pobudki, także dla mnie to jest sukces. Więc idę spać, troszeczkę ściągnę ten kocyk tutaj, bo ja nie lubię tak wysoko. O właśnie, jak macie nastawione na noc ogrzewanie? Ja mam na siedemnaście i pół, osiemnaście stopni zależy. Dzisiaj jest zimno, dzisiaj jest minus sześć stopni, także jest chyba na osiemnaście nastawione. W sypialni no i tak mam grzejniki prawie że pozakręcane. Tak naprawdę to włączam ogrzewanie tylko dla Luny w nocy. Także napiszcie, jak to u Was z ogrzewaniem, ile macie w ciągu dnia. My w ciągu dnia mamy na dwadzieścia, dwadzieścia jeden, zależy. Jak jest zimno, to i Radek włączy więcej, ale przeważnie dwadzieścia jeden już jest e, cieplutko, dwadzieścia, dwadzieścia jeden już jest cieplutko, także, także tak, dobra. Z łóżkowej pozycji żegnam się z Wami. Buziaki!
What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time of year. It's beginning to look like all my wishes.